Cześć, witajcie, z tej strony Pirackie Klocki, a dzisiaj zapraszam Was na oglądanie nowej makiety z Gwiezdnych Wojen. No i ciężko powiedzieć, że to jest aż coś tak mega mojego autorskiego, ponieważ to jest bądź co bądź mocno zmodernizowany i przebudowany zestaw z Dagobah z tą chatką Yody. Zestaw osobiście bardzo mi się podoba, chociaż cena jest lekko według mnie trochę przesadzona, ale postanowiłem po prostu go zbudować w świątecznej, zimowej tematyce. A dlaczego tak? No cóż, no zawsze jakoś Yoda, on w ogóle był pierwszym w ogóle Mikołajem w serii LEGO Star Wars w kalendarzach. Bardzo mi przypomina właśnie, no takiego typowego Mikołaja, takiego idealnego dla Gwiezdnych Wojen. No widać, że z serii LEGO Star Wars też. No i właśnie dlatego ustanowiłem, no kurczę, no to powinien być taki dom Mikołaja, może tutaj Yoda jakieś prezenty tutaj pakuje, woła Hana z Chewbaccą i po prostu rozwożą prezenty. Więc no taka można powiedzieć, że to jest taka tutaj wizytówka i że tutaj jest ta fabryka tutaj prezentów. No i w każdym razie no postanowiłem zbudować coś takiego luźniejszego, a też z Gwiezdnych Wojen, bo dawno nic nie budowałem. Poza tym ja jakoś tak nie przepadam za jakimiś takimi polami aż bitwy, jak ktoś buduje. Ja jestem takim fanem jednak bądź co bądź jakiejś budowli budynków. No i tak trochę nie wiem, jak do końca pokazywać tą makietę, ponieważ no z takiej po prostu pod takiego kąta chciałem wam pokazać, jak to tutaj wygląda, ale też pewnie będę musiał wam pokazać jakoś, jak zbudowałem lód. A no lód, lodowisko nie jest czymś, z czego jestem aż tak bardzo zadowolony. No, lodowisko wygląda w ten sposób. Chyba tak nie będę go pokazywał od góry, bo już chyba całkiem czar uważam, że pryśnie. No, niestety ten lód trochę bardziej wygląda jak woda, chociaż no starałem się. Pod spodem są białe elementy i trochę przezroczystych. No ale to jednak nie wygląda dobrze. No wiadomo, pewnie by było lepiej, gdybym zastosował same przezroczyste te elementy, te tile. No ale no, nie mam ich po prostu w takiej liczbie, a przed świętami no ciężko jest zamówić. Więc no trochę tutaj jest z tym problemów. Wiem, że ten no, lód to powinien tu jednak bądź co bądź być, no ale mam nadzieję, że sobie wyobrażacie, że to jest lód, lodowisko. No i w każdym razie, co my tu mamy? Mamy tutaj skrzydło X-Winga, które zamarzło, no i tutaj Threepio tutaj się stacza. No mniej więcej trochę mi chciałem, żeby przypominało tutaj tą scenę, nawiązanie do Complete Sagi, gdzie Threepio zawsze tak trochę spadał, bo tak on trochę tak dziwnie chodził. No w późniejszych grach LEGO trochę zostało, znaczy późniejszych, to dopiero zostało chyba poprawione w Sadze Skywalkerów, więc trochę późno, ale no bądź co bądź zostało poprawione i teraz już tak dziwacznie nie chodzi, no ale właśnie to jest nawiązanie bardziej do Complete Sagi. Dalej, mamy tutaj, tutaj może akurat obrócę.
tą rybę, która była widziana w piątym epizodzie. Właśnie tam ona tam R2-D2 tam porwała i zarazem od razu wypluła. No jest trochę ona taka tajemnicza, chyba nigdy nie było w jakimś komiksie, czy gdzieś pokazane na jakiejś grafice, jak ona w całości wyglądała. No i uważam, trochę to jest zaleta Gwiezdnych Wojen, że tak jednak budują taką wyobraźnię, a nie podają wszystko widzowi na tacy, jakby to powiedzieć. No i mamy tu Vadera, który po prostu złowił tutaj tą właśnie rybkę. Będzie karpik, tak, gwiezdnowojenny. O, możemy to nazwać rybkę karpikiem. No i tutaj, jeżeli trochę mi to zaraz, bo zapomnę, trochę kuje w oczy. Trochę te pasy starałem się, to one są od zestawu z Buzzem Astralem, jego statku. No i właśnie ja to tutaj je dodałem, żeby po prostu ich trochę, no, były tutaj jakimś nawiązaniem do tych pasów na X-Wingu. Ponieważ tu oryginalnie powinien być napis LEGO Star Wars, ale ja niestety po prostu nie mam tego napisu, więc takiego po prostu ogólnego, więc no musicie mi to wybaczyć. Dalej mamy tutaj droida Choineczkę, uwielbiam zbierać te droidy, no i nareszcie się jakoś przydały. Tutaj mamy Poe Damerona, który łowi. Miał być to Chewbacca, ale on jest trochę za ciężki, jak na ten taki malutki pieniek. Poe w ogóle chyba trochę mi się tutaj o tak, przykrzywił. Chociaż tak chyba ciutkę ciekawie siedział. No i mamy tutaj Chewbaccę, który już cały tutaj obmarzł, już cały tutaj już prawie że zamarznięty koło tego bałwanka. No tutaj mamy te lampki. No i tutaj u góry taki trochę creme de la creme. Mamy Jango Fetta i jak ona się nazywa? Zam, tak, Zam Wesell. No zdobyłem od niej torsik, no i taką trochę zrobiłem ją customową tutaj. Dałem jej z najnowszej serii minifigurek tutaj twarzyczkę z Dungeons Dragons. Nie miałem jakiegoś dobrego hełmu, więc dałem jej czapkę Mikołaja. W ogóle nie chcę nic mówić, tak ona była dla mnie sporą inspiracją, bo tak jak się nie ma trochę oryginalnych tych główek, to w sumie można zdać czapkę Mikołaja. No i mówię, kurczę, jak zrobiłem taką trochę świąteczną wersję Zam, to mówię, może z taką zrobić świąteczną dioramę, więc no właśnie od niej się zaczęło. Dobrze, że kupiłem ten torsik. Jak nie widzieliście na shortcie, to polecam. Dalej mamy tutaj, wiadomo, klasycznego Yodę, jak mówiłem, R2-D2 zimowego i Rey. No i tutaj już chyba w kwestii wszystkich bohaterów kończymy. No i mamy tutaj Finna, który coś pije. No tutaj słabo widać, ale tak jest chyba i w oryginalnej chatce, więc ja też się za bardzo aż tak nie przykładałem do tego tyłu, byleby był, ale i żeby był stabilny, no bo wiadomo, to też jest, nie oszukujmy się, ale w konstrukcjach ważne. No i co, tak w sumie przez to, że obejrzeliśmy figurki, to dużo pokazało. No tutaj właśnie jest ta najbardziej zasypana ta chatka Yody, ale oczywiście mamy tutaj jakieś takie przebłyski, że tutaj nie wszystko tak równo zapadało, napadało tutaj Yodzie. No poza tym Yoda jednak bądź co bądź się ogrzewa. Zobaczcie, mamy tutaj koło Gwiazdy Betlejemskiej jakiś dymek, no i w ogóle ciepło jest, rybka zaraz będzie tutaj wyłowiona mocą przez Vadera, więc w sumie wszystko jest. Piszcie, czy podoba wam się taka makieta, czy chcielibyście ich więcej, jeżeli na jakiś wpadnę, to pewnie zbuduję.
No i co mam jeszcze do dodania? Mam nadzieję, że tutaj zostawicie jakąś łapeczkę w górę, jakąś subskrypcję. No i ja jeszcze planuję zbudować szopkę, więc mam nadzieję, że czekacie. No i co? Mogę wam tutaj życzyć wam tutaj spokojnych i radosnych świąt. Mam nadzieję, że tutaj nie życzę wam tutaj tego z jakimś mocno dużym przedczasem, jak hipermarkety. No i co? Do zobaczenia, do następnego odcinka. Cześć!